Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Overwatcha, czyli z serii, w której łapiemy cheaterów grasujących w Counter Strike'u. Nie powiem, że wszystkich złapiemy, ale na pewno większość złapię sobie wyłapę. No i zaczynamy kolejny dowód, już pobrałem. Powiem, że zacząłem w złej rozdzielczości, ale zobaczycie dlaczego się tak ucieszyłem na samym początku odcinka. No nie, no nie ucieszyłem się. Po prostu trafił się Dust, którego nie było. No nie było Dustów, były same Inferno, już myślałem, że tylko na Inferno są cheaterzy. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. The Suspect, dobra. Zaczynamy pierwszą rundę, którą będziemy oceniać. The Suspect pędzi na B. Możemy rysować? Tak, jest super. No i akurat mamy wjazd na B. No. Mógł widzieć nogi. Mógł widzieć te nogi, no. No strzały ma szybkie, chociaż tutaj mógł go uwalić. W tym miejscu, no i rozwaleni. Rozwaleni. Pit Viper, no ładny skinik, chyba Factory New. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i zobaczmy dalej. Kolejna runda, już tym razem przegrupowują się midem. Jeden, dobra, jeden będzie skracał tutaj. Co jest? Nie chciał mi się zamknąć. On tam stoi w tunelach, wychyli, wychyli, czy nie? O, mógł go zauważyć. No. No czasami szczęście też trzeba mieć, prawda? No. No i w tym momencie można to ocenić jako szczęście. Dobra, mamy wjazd Galo już na A są. Właściwie mają zajęte A, albo nie, bo tutaj jeden patrzy z longa. No a suspect stoi i stoi. No ba po prostu wnosi grę. No dobra. Jak to Izak mówi, może skonfigurował haksy. Zobaczymy co się stanie. Poleci longiem na 100%. Ma WP, dwóch shortem poszło, dobra. A gdzie są? Obydwoje na bombsite, tak? I obydwoje wcelowani w shorta. Dobra, teraz jeden wcelowany w longa. Nie, nie wcelowany w longa jednak. No jakieś silvery. No ale suspect co on zrobił? No i taki mały klacz. Udało się w końcu. Rozbroi ma defuse, więc rozbroi. No w takiej sytuacji on powinien... Nie no, pakę miał źle splantowaną, właściwie no to mógł poleć trochę na czas. Ten co stał na shorcie, terrorysta. Ale nikt nie patrzył longa, w takiej sytuacji trzeba, jeżeli wiecie, że dwóch przeciwników jest na shorcie, to powinniście popatrzeć jednak tego longa. No suspect oberwał.
To znaczy dwóch przeciwników jest na shorcie, a jeden nie wiadomo gdzie jest, no to jeden musi patrzeć CT i shorta, a drugi musi patrzeć longa, no to było wiadomo, że chyba będzie jeden obiegał. Za czym czy się wychyli? No reakcja ultra szybka. Przy tym co on strzelał na shorcie, miał rywala na muszce, no to nie do porównania. Delta dostał teraz B kwadrat minus 4AC na twarz. I co? Tam rzucony smoke z longa, tak? No i podchodzą. Jest dwóch na jednego. No wiedzą, że... No, powiem, że ten tick rate może być zbugowany, no ale... Strzały ma bardzo szybkie. Skakać nie umie. No, zobaczcie. Zobaczcie sami. No, słabo, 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 suspect, słabo. I Flood wygrał tą rundę, no. Muszę mieć triggera. No zobaczcie, jakie on smoki rzuca. Nikt mu nie przeszkodził, nikt mu się nie wtrynił. Chyba że to miało tak wyglądać, no też mogło tak być. Siatka Safari to jest jednak jego skin, no. No to tutaj już więcej nam mówi, dobra. I dwóch idzie midem, dwóch terrorystów idzie shortem już. Jeden ciągle stoi i dobrze, że pilnuje tej pozycji. Tylko że no właśnie suspect ma go na widelcu. Dobry frag, dobry. Ale strasznie dziwny jest suspect, strasznie dziwny ma movement. Ale zaraz, clutch 1 versus 3. Jak sobie poradzi suspect? Wychyli? Nie, nie wychyli. Dobra, uciekamy, uciekamy. Spokojnie, ktoś go goni. Jest na to gotowy. Jeden go goni, nie. Wycofał. Dolny tunel? Nie. Będzie odbijał. Wskakuje. Nie udaje. Wskakuje. Udało się. Podchodzi bliżej. Podchodzi ciągle. Ktoś na niego czeka na bombsite. Czy go zobaczy? Zobaczył. Piękny frag. Kolejny kolega. I będzie odbijał. Czy koledzy mu powiedzieli, żeby się nie wydawał już więcej? Uwaga, uwaga. Ucieka. No niestety. Bu. Przegrał klacza. Jak tutaj była chmurka, tak? To znaczy smoke. To on jest... A tutaj była ściana, o. To jest ściana. To on był wcelowany w to miejsce. Jak przeciwnicy biegli w stronę tą. No to jest trochę dziwne w to miejsce. Powinno się celować w to miejsce, jak się pod kątem 45, przepraszam, 90 stopni nabiega na no na wyjście. Dobra, zobaczmy.
No normalny strzał, normalny. Dobra, będą wchodzić. Nie, wchodzą shortem jednak, czy nie? Bo dziwnie tak. Trochę. No ładny flash, ale na nikogo te flesze, no naprawdę na nikogo. No i cofają tunelami. Suspect to wie. Dostał info, nie mógł dostać. Nie mógł dostać suspect info. I nagle wycofał, odpuścił mida. No właśnie, no to jest bardzo dziwne. Suspect jest dziwakiem. To jest haksior, jak dla mnie haks. Wygląda na takiego, co haksuje. Zobaczmy u nich może jakiś haks i się odpalił. Nie, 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 nie. Nie no, to jest haks. To jest haks, 36-12 ma. Chociaż po statach się nie ocenia. Wszyscy longiem poszli teraz. Wszyscy poszli longiem. Jeden patrzy plecy, mądrze, ale ojojoj. Mapu dostał, to znaczy porobił ich. No, idzie po Ace'a. Mapu, dawaj. Nie zabierajcie mu Ace'a. No, zabierze suspect. Ale bardzo blisko miał tego Ace'a. Pod nosem właściwie. Czwóreczka i 90 HP, no. O, tak ładnie mu szło. No teraz chyba będzie bombsite B. I to na szybko wygląda. Więc będzie ciekawie. No, suspect sobie stanął teraz. Albo nie na szybko. Nie, no co to było? Wcześniej już leciał za nim celownikiem. Nie, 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 nie. To jest haks, to jest haks. Haks, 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 haks. Dobra, jak sobie poradzi, kto tu jest? Maple, tak, dobrze widzę. Maple, o, zobaczmy na suspekta. Suspekt wie, suspekt widział go przez ścianę. I wie, że na dole będzie przeciwnik, o. Myślał, że wskoczy. I fire będzie na 100%. Wyleci? Czy nie? Oto jest pytanie. Poszedł od razu. Nie, no to jest haksior. To jest haksior. Headshot percentage, no nie wygląda zbyt dobrze, ale dlatego, że ciągle gra zawką. A, ten smoke tak chyba specjalnie rzucony. No i nawet cwany ten smoke, cwany. Dobra, terroryści podchodzą pod bombsite A. Na razie stoją jeszcze na kwadracie, ale chyba będą szli shortem głównie i longiem. Ktoś tam wejdzie. No na razie się grupują. Zobaczmy, jak tutaj będzie suspect działał. No suspect wiedział. No i sprawdzi dół. Wiedział, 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 że to będzie przeciwnik.
I'm throwing smoke. Throwing fire.
No, szybka reakcja.
Bo patrzy, czy widać przeciwnikowi głowę, żeby mógł przeskanować. No ładnie się ustawia z kolegą, no ładny headshot. No to był bardzo fartowny headshot, ale jak dla mnie go koleś haksuje, zdecydowanie haksuje. Ale wallhack, żaden aim. No zobaczcie, co on robi. No to jest dla mnie haksior, no niech go sprawdzą. Niech go sprawdzą, niech go sprawdzą. Najwyżej mu nic nie zrobią, ale muszą go sprawdzić, bo jak dla mnie to był haksior. Haksior. No dobra, druga mapa. Może w końcu coś oprócz Dusta i Inferno? Na przykład Cobblestone? <laughs> Nie no, uparłem się do tego Cobblestone'a, a chciałbym po prostu zobaczyć coś innego. No tylko nie Militię na przykład, bo nie znam tej mapy nawet. Vertigo. <laughs> Śmieszne mapy. Nie no, Nuke! Albo inne takie mapy, no przecież dużo jest map. Dużo jest map, które są grane i na których cheaterzy się znajdują. No ale głównie na Dusta wchodzą i na Inferno, no niestety taka prawda. Czyżby znowu Dust? Nie, nie, nie. Ja bym sobie wyśnił mapę Mirage. Mirage teraz będzie. Proszę bardzo, idealnie trafiłem. Nie musiałem się długo skupiać, bo tutaj też często ludzie grają. Cheaterzy znaczy. No i zobaczmy. Nie umiał trafić w kratkę, a trafia banie czy nie? Wychyli się idealnie, no. No zobaczymy. No.
Flashbang.
No taki trochę Free Fire jakby mi się wydawało, ale to może być opóźnione demko. No ładny smoke, powiem. Pomysłowy. Movement też ma w miarę dobry. Taki gold 4 może być. Taka moja ranga, hehe.
I'm throwing smoke.
Dobra. I co robią terroryści? Nie no, to są jakieś wyższe rangi.
I'm throwing a grenade.
A czy teraz ten system rank jest tak spartolony, że nie wiadomo, czy to jest silver. Bo teraz w Goldzie 4 są silvery, naprawdę, w Goldzie 4 są silvery i ja nad tym ubolewam, bo no bo uciekłem z Golda, jak silvery jeszcze były silverami normalnymi, się wtedy cieszyłem. Znaczy tymi silverami, dobrymi silverami. Teraz dostali bany i te wszystkie silvery przyszły do mnie do Golda. No i ja w tym CS-ie nie mam szczęścia. Od razu wcelowany w dobre miejsce. Suspect, no. Dziwne, dziwne, bardzo dziwne. 16-1, no jest wallhack. <laughs> Wallhack jest, no. To widać. Nie sprawdzi innej pozycji, tylko sprawdzi od razu na prawo. No zobaczmy, jeden w apartach.
Będzie wcelowany, on nie odpuści. Nie odpuści. No, nie odpuści, wiedziałem, że nie odpuści. No i czyżbyśmy mieli znowu dwa haksy? Dobra, jeden podchodzi galą, zaraz sprawdzi. Nie wiem, po co on tam stoi, przecież wie, że galą będzie się wkładać. Ależ dragshot, kurde. Musiał długo ćwiczyć i długo grać w CS-a, żeby tak dobrze strzelać i tak dobrze się poruszać. No, jeszcze ubiegł gościa, który stał metr od niego. Ale Bell mu zabierze bombę. Ciekawe, jak to dostanie gwiazdkę. Może Bell? Nie no, Suspect musi, no właśnie. To już bez przesady. Bez przesady. Nie no, ale <laughs> no staty idealnie wyglądają.
Laying down smoke.
Nie no, nawet się jakoś zbytnio nie kryje.
Throwing a grenade.
Znaczy widać, że jest idiotą.
Grenade out. Throwing flashbang.
Przez tą ścianę się da skanować. O, przez tą tutaj, o, tu, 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 tu.
Throwing flashbang.
Tylko że on nie wie, nie no, wie, no trudno. Niech on tak dobrze strzela.
Flashbang.
Może też się wkurzył i odpalił haksy. Się nie dziwię ludziom. Przecież wiesz, że tam nikogo nie ma. No i odpuścił od razu. Tak nie, nie, no coś sprawdzę, niby próbuje się kryć. Ale już widać, że jest cheaterem. Hatchet zabił kaczkę. No, bez tortolenia. Ktoś tam mógł z lewej wyskoczyć, nawet w dupie miał. Dobra, nie odpuści, nie odpuści. Nie wiem, czemu on się odwrócił. Chyba specjalnie w ostatnim momencie, żeby było, że o, ja nie mam haków, nie mam haksów. Jak on nie ma haksów, jak ma? Tam ci też za dobrze nie strzelają, ale bez przesady.
Throwing a grenade. Deploying flashbang.
Chyba ten nie zostanie w klaczu, bo ma za dobrą drużynę.
I'm throwing smoke. Throwing flashbang.
A bardzo lubię klacze i dorosłe konie też.
Grenade out. Grenade. Incendiary out.
O kurde. Dostał granatem po twarzy, tak? Dobrze mi się wydaje? Mikojem? Oj, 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 nie widział pana, nie widział! A myślał, że zauważył. Oj, oj, oj. Oj, Dart się odegrał. No. Nie no, easy game dla Hatcheta i Suspekta. No to wygląda. Ale Suspect ma kasę. Wszyscy mają kasę 10 kafli, każdy ma. Więc tu nie ma problemu.
Laying down smoke.
Nie ma problemu w tej drużynie.
Throwing smoke.
Deploying flashbang.
Tylko że bez AWP to nic nie zrobi.
Throwing fire.
No Suspect chyba chce wyżebrać AWP.
Flashbang.
Tak, chce wyżebrać AWP, bo ma... No, proszę, i wyżebrał.
I'm throwing a grenade.
Bo ma aimbota, to znaczy wallhacka, hehe, i wie, gdzie są. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, teraz patrzy. O Jezu, co on robi, co on robi? Przecież wiadomo, o, tam już od razu leciał i nagle się cofnął. Cofnął się, no. Czeka, poczeka, no i oj, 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 oj. Nie kryj się, nie kryj, Suspekcie. Wszyscy się widzą. No wychylił się rywal, nie widzisz tego przez ścianę? Albo tak nie znasz mapy, że nie wiesz, gdzie są beczki. Oj, oj, oj. No to słabiutko, kiepściutko, kiepściutko to wygląda. Panie Suspekcie, no. Kiepściutko. Za filarem był i za ścianą jeszcze w dodatku. Bomba leci Benny i wie to Suspekt dziwnym trafem. No i wiedział, wiedział, że jest bomba tam.
I am planting the bomb.
Czy wleci, nie sprawdzi prawej strony? No nie sprawdził, nie sprawdził nawet prawej strony. Od razu leciał na bombsite. No od razu, dobra. Bardzo ładnie sprawdza. No movement przeprogamera, naprawdę.
Smoke.
Znaczy sprawdzanie pozycji, no. W idealnym momencie. Nawet progamerzy tak nie sprawdzają. O, dostał, dostał, bardzo ładnie. No i zobaczmy, poszedł do konekta, czy go wywęszą, czy nie. Co on robi? A, zmienił sobie na skina. No jak zwykle.
Grenade.
No za wysokie rangi to nie są, tak jak mówiłem. Dobra, w Ladder Roomie będzie. Wie o tym, suspect. Nie, trafił, trafił. Już nie patrzy Ladder Room. A ktoś wejdzie tylko do Ladder Roomu, to od razu. No, suspect czyści, no. Mówi koledze, żeby sprawdził dół. Bo wie, że tam jest przeciwnik, no. I czy sprawdzi, czy nie? O Jezus. Nie widział go, nie widział, nie widział, nie widział, nie widział. Nie widział. Nie widział go, nie widział, nie widział, nie widział. Nie miał prawa go widzieć i tak się porobiło. Wskoczy? Takie strzelanie, a takie skakanie, no. Przecież widział go z pleców. No. On chyba szedł na łoku. Powiedział koledze info, czy nie? Nobel niestety udupił go. Suspect chciał polecieć z nożem, no ale się nie udało.
Pan the Suspect, tak. Oj, oj, oj. No demka nie są jakieś wybitnie śmieszne. I też wybitnie fajne. Ale no zawsze coś jest na tym YouTubie. Jak już tak coś bardzo chcecie. Dobra, Lily Bell wyczyścili. No przez ściany mierzymy, tak jak zawsze, no. Skąd on wie, że tam jest na szorcie koleś? Teraz może wiedzieć. No. Kurde. Widzieliście tą banię? No perfekto, bym powiedział. Perfekto. Ideolo. Ideolo baniolo. 14-2. The Suspect fragów ma 25 i 3 zgony.
Throwing a grenade.
Kto będzie w oknie? Jest, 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 jest. Oj, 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 trzech na Suspekta wyleciało. No, bardzo dobrze zagrali, bardzo dobrze. Co jest? Już nie mogę pisać, tak? No szkoda, szkoda. O, ale Suspect wiedział, że tam jest przeciwnik, więc zeskoczył. Dobra, i wie, że z shorta idzie kolejny przeciwnik. Idealnie. Idealnie. Wszystko można podciągnąć pod timing. No i ja to też bym podciągnął, no bo czemu nie? Suspect dobrze strzela. Brawo za banie. Chyba jeszcze aimbota odpalił. Bo teraz headshot percentage 100%. No.
Decoys out.
Powiem wam, że ciekawie, ciekawie się zrobiło w tej drugiej połowie. Ale już niedługo, no. No, no, no. Dobra, nie no, wiedział. Wiedział, gdzie on jest. Ale jak się ma wszystkich zaznaczonych na mapie, no to można sobie na takie myki pozwolić. Przymierzanie godzinę. No ładna bania. Też nie wiem, czy go nie no, musiał go widzieć. Ale w drugiej połowie już sobie statystyki naprawił. Sprawdzi lewo? Nie, nie sprawdził, bo po co? Ale sprawdzi tutaj. Chyba specjalnie pokazać popisowo, że nic nie ma. Nie no, oczywiście, ja go jeszcze dam za wspomaganie celowania. Bo jak dla mnie to on był jeszcze w dodatku takim chamem potwornym, że sobie wspomagał na koniec strzelowanie, kurde. <laughs> Strzelanie sobie wspomagał. Celowanie, przepraszam. Dobra, nieważne. <laughs> Dzięki za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!